Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak maluję moje face charty. Jest to taki facechart, który przygotowałam na bardzo, bardzo szybko i można nazwać to brązowe smoky eyes ze złotem. W ten sposób bawię się kreatywnie, tworzę projekty makijaży. Widzicie tutaj kosmetyki, którymi się bawiłam, między innymi paletą z Affect Cosmetics, którą stworzyła Karolina Matraszek. Żeby zacząć całą pracę z Facechart Bookiem, który stworzyłam razem z Magdą w naszym sklepie sminko, musicie stworzyć najpierw zarys swojego makijażu. Facechart jest jakby przygotowany już w wstępnym zarysie, ale to nie znaczy, że możecie pominąć pewien etap zaznaczania konturów. Najpierw zawsze ołówkiem wyrysowuję sobie dokładnie granice, które, które chcę. Na przykład jedno oko jest zamknięte, drugie jest otwarte. No to też był jakiś taki mój zamysł celowy. Jak stworzę już taki zarys mm, ołówkiem tego, co będę chciała, czyli zaznaczę kontur oczu, zaznaczę delikatnie kontur gałki ocznej, tak jak teraz to robię w tym przypadku, i dodatkowo będę jeszcze zaznaczać chyba to wszystko, jeśli chodzi o, o zaznaczanie ołówkiem. Ołówkiem właśnie na ołówku skupiałam się tylko i wyłącznie. I następnie przechodzę do markerów. Są to markery Staedtlera, które kupuję w Empiku yy, i one są świetne, ja ich zawsze używam. Yy, Zaznaczam sobie przede wszystkim mocniej brwi. Te brwi możecie w różny sposób zaznaczyć. Następnie tworzę eyeliner na powiece. Przepraszam Was za skoki światła, ale nagrywałam przy oświetleniu dziennym, dlatego jest taka sytuacja, że będzie to światełko nam się tutaj zmieniać i będzie skakać. Zawsze zaznaczam markerem najpierw wszystkie zarysy. Oko, e, podkreślam mocniej również dziurki od nosa, e, co jeszcze podkreślam? Na pewno owal twarzy zaznaczam cały. E, w zależności od tego, jak pracuję na owalu, biorę sobie grubszą końcówkę mm, markera i zaznaczam na przykład grubszym markerem. Na pewno zaznaczam granice kości policzkowych. E, to jest akurat taka mocna wersja przerysowana tych kości policzkowych. Na pewno dostosowuję usta oraz nos. Zawsze wydłużam odrobinę dziurki od nosa. Usta też zmieniam. Dzisiaj na przykład mam ochotę na wypełnienie całych ust, dlatego będę je łączyć. Następnie gumkuję przestrzeń, usuwam mocniejsze zarysy, zaznaczam źrenicę. No i przejdę teraz do cieniowania.
Cieniowanie zaczynam od jaśniejszego, takiego przejściowego koloru w kolorze skóry. Zaznaczam policzki, brodę, e, zaznaczam delikatnie wewnętrzną część załamania e, przy nosie, taką staram się prostą linię. E, Dostosowuję pędzle. Nie trzymam się tylko i wyłącznie pędzli syntetycznych, tak jak widzicie, są to różne pędzle, pędzle kulkowe, ale zawsze zaczynam od najjaśniejszego koloru. Wypełniam zewnętrzne granice, bardziej twarzy, te takie mocniej odstające, a następnie dobieram ciemniejszego koloru i będę zaznaczać mocniej właśnie na przykład granice kości policzkowej, tak jak widzicie teraz. Materiał jest mega przyspieszony, bo zajęło mi to naprawdę sporo czasu. Jak mam tylko chwilę, to właśnie lubię pobawić się takim face chartem. Zaznaczam na pewno brodę i zaznaczam nos. Zauważyłam, że bardzo ładnie to wygląda i wygląda to spójnie. Bardzo ważne jest zaznaczenie wewnętrznych części ciemniej nosa przy oku. Nadaje to mega głębi. Kolejny kolor wprowadzam, jeszcze ciemniejszy brąz, czyli tak mniej więcej trzy tony brązu będzie się tutaj przewijać przy konturowaniu i tworzeniu konturowania twarzy. Następnie będę bawić się makijażem oka. By to zrobić, najpierw muszę stworzyć taką głębię tego oka, czyli zewnętrzne krawędzie. Zawsze zaczynam od zewnętrznej strony tworzenia makijażu i będę pogłębiać do środka jakimś ewentualnie kolorem. W zależności od tego, jak potrzebuję, teraz będę na przykład tworzyć kontur nosa. To jest bardzo ważne, gdyż facechart jest płaski, to jest kartka, na której narysowany jest rysunek, a my musimy nadać mu charakter trzy D. I teraz paletka Affectu. Bardzo ważne jest, słuchajcie, by cienie były bardzo mocno napigmentowane. Od razu łatwiej będzie Wam się pracować. Affect jest mega napigmentowany. Idealnie nadaje się do face chartów. E, tak samo jak Makeup Addiction Cosmetics, którymi też będę pracować. Zaznaczam tutaj e, takie granice makijażu. Wymyśliłam sobie coś z bordem, ze złotem. No i cieniuję teraz ten makijaż. Tak jak możecie zauważyć. Następnie biorę złoty opalizujący cień z, z Makeup Addiction Cosmetics. Przepiękny, boże, jak on się ładnie chwyta. I jak nakładam błyszczące cienie, to od razu Wam mówię, że używam pędzli syntetycznych. I później już też tworząc mocniejsze zarysy, mocniejsze kontury, też trzymam się e, syntetycznych pędzli. Syntetyk da Wam mocniejszy nacisk podczas malowania, e, więc nie będziecie musiały dokładać tego produktu po tysiąc razy, tak jakbyście robiły to kuleczką. E, dlatego, by uzyskać taką głębię, bawcie się różnymi strukturami pędzla. E, to jest, pamiętajcie, kartka, <laughs> ale taki trening naprawdę też e, wspomaga Waszą kreatywność, jak i również pracę z pędzlami później na twarzy klienta.
Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
I'm coming right away, my dear.
Brwi zawsze wypełniam albo czernią, albo jeśli chodzi o facechart, albo bardzo ciemnym brązem. E, następnie postanowiłam, że oczy będą niebieskie, więc też wezmę kolor z Makeup Addiction Cosmetics. E, wszystkie mm, palety, których używałam, będziecie mieli na dole. I teraz bardzo ważny element, czyli cieniowanie na zamkniętym oku pod rzęsą, czyli taki cień, który rzucają rzęsy. Zrobiłam sobie zarys tych rzęs em, Staedtlerem, markerem, następnie wzięłam po prostu sztywniejszy eyeliner w pisaku, ten akurat to jest Kiko, i tworzę sobie rzęsy. I poprawiam kreski przy okazji. Następnie róż, biorę Anastasia Beverly Hills i nanoszę, tak jak widzicie, na policzki, by nadać im taki inny kolor. To też fajnie zmienia taką, nadaje takiej struktury trzy D. Usta. Zewnętrzną część ust, jeśli podkreślacie markerem, zawsze musicie delikatnie e, przyciemnić również ciemniejszym, najlepiej czarnym cieniem. Ja wzięłam po prostu cień w kolorze takiego czekoladowego brązu z Makeup Addiction, Addiction Cosmetics. E, następnie środkową część wymyśliłam sobie, że będą to usta takie półmatowe, więc wzięłam bordo i też matowym cieniem wypełniam. Zobaczcie, jakie napigmentowane są te cienie. No po prostu jest bajka. Bardzo ważne jest, by oddać białe elementy, czyli to nadaje trójwymiarowości, więc biorę po prostu biały eyeliner w pisaku, może być N Y X, u mnie Estée Lauder Courageous, może być korektor, ale eyeliner ma ciemniejszy, cień, cieńszy pędzelek. Zawsze dodaję takich e, białych wstawek na nosie, na grzbiet nosa, tam gdzie dałabym e, rozświetlać. Czasami dawałam również na środkości policzkowej, ale nie wyglądało to zbyt dobrze, więc zrezygnowałam z tego e, totalnie. Tak jak widzicie, dałam w takich miejscach, w których uważam, że tutaj też mi się trochę coś tam wybije w tym makijażu i nada takiej struktury trzy D. Czyszczę oczywiście gumką zewnętrzne kontury i oczywiście podpisuję swojego <laughs> face charta, bo to zawsze na koniec, bo to jest jakaś taka moja praca autorska. I na sam koniec zawsze później robię ładne zdjęcie i wczytuję również moją pracę do Photoshopa. I tak wygląda efekt końcowej pracy w dopracowaniu już w Photoshopie. I tak przeważnie większość artystów też robi. Dzięki Wam dzisiaj za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!
I tried this, tried that.